Teraz opowiem kawał wielodzietna, potem się uśmiechniesz, a potem coś o wojsku. Wraca żołnierz z wojska. Zachodzi do domu, a na łóżku pod ścianą trójka dzieci siedzi. Co jedno mniejsze od drugiego. Czyje to dzieci? Wszystkie nasze. Pamiętasz, jak cię brali do wojska? Ja wtedy w ciąży byłam. To Andrzejek się urodził. A potem pamiętasz, jak cię odwiedzałam w jednostce? No i Jasiu na świat przyszedł. A trzeci? A coś ty się tak tego trzeciego uczepił? Siedzi sobie, to niech siedzi. Za mojej młodości faktycznie brali mężczyzn do wojska na całe 2 lata. Więc sytuacja jak najbardziej możliwa. No tak, ale ten trzeci dzieciak. Cytuję: siedzi sobie, to niech siedzi. Przecież krzywdy nikomu nie robi. Masz, chłopie, trójkę dzieci, to chyba lepiej niż dwójka. Nikt nie musi wiedzieć, co się działo. Jak to się na wsi mówiło? Dobrze, że nie rude. Tak, tak, pewnie jakby było rude, to by żołnierz dopytał. A tak żona może da mu imię wymyśleć, bo w kawale póki co go nie nazwała.